Z archiwum Pracowni Filmu, Dźwięku i Fotografii Niezbudka. Z okazji Dnia Kobiet chcieliśmy Państwa, a szczególnie Panie, zaprosić na spotkanie z przyjaciółką. Mam na myśli czasopismo Przyjaciółka, które ukazywało się przez długie lata i pewnie nie jedna z pań jeszcze je pamięta. Jak się okazuje, Przyjaciółka to najdłużej wydawane polskie pismo. Jego pierwszy numer ukazał się jeszcze przed wojną w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku, wtedy pod nazwą Twoja przyjaciółka. W latach powojennych jego publikację wznowiono w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku i polskie czytelniczki, w tym michałowianki, mogły się cieszyć lekturą tego dwutygodnika do dwa tysiące dziewiątego roku, kiedy już definitywnie przestał się ukazywać. A skąd wiemy, że panie z Michałowa chętnie to czasopismo czytały? Między innymi stąd, że kilka lat temu państwo Owsiejczukowie przekazali nam kilkanaście numerów Przyjaciółki z lat tysiąc dziewięćset czterdzieści osiem do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt trzy. Najwyraźniej były to dla nich cenne publikacje, jeżeli przez tyle lat przechowywali je w swoim domu. Wprawdzie są to numery niekompletne, bo najczęściej tylko pierwsza, druga, przedostatnia i ostatnia strona, ale nawet z tych fragmentów tego czasopisma możemy dowiedzieć się ciekawych rzeczy o życiu polskich kobiet z wczesnych lat Polski Ludowej. Gdybyście chcieli Państwo sami zobaczyć, poczytać, przejrzeć te czasopisma, to serdecznie zapraszamy do pracowni Niezbudka przy ulicy Fabrycznej trzydzieści trzy. Jesteśmy otwarci każdego dnia od czternastej do osiemnastej, oprócz wtorków i sobót, a w niedzielę od trzynastej do siedemnastej. Możecie Państwo obejrzeć także okładki dwunastu z tych czasopism w oknach pracowni, w naszej galerii w oknie, gdzie przez najbliższy miesiąc, przez cały marzec będzie można zobaczyć zdjęcia kobiet z okładek Przyjaciółki z lat czterdzieści osiem pięćdziesiąt trzy. Przez lata publikacji można było w Przyjaciółce znaleźć teksty nie tylko poświęcone historiom z życia, plotkom, modzie, urodzie i zdrowiu, ale także wielu innym poważnym i ważnym dla kobiet kwestiom. Redagujący ten magazyn otwarcie pisali: chcemy, aby wszyscy nasi czytelnicy byli ludźmi światłymi i wrażliwymi, aby znali i rozumieli sytuację kraju, wiedzieli, co dzieje się w świecie, aby reagowali na krzywdę i niesprawiedliwość, uparcie walczyli o swoje racje. Więc na łamach Przyjaciółki można było znaleźć kursy zawodowe dla kobiet, na przykład kurs szpitalnictwa czy kroju i szycia, ale także powieści, recenzje wystaw i sztuk teatralnych, opowiadania i wiersze.
Magazyn też był prekursorem pewnych form prasowych, które stały się popularne w późniejszym okresie, a mianowicie fotostory. I właśnie dzisiaj chcemy Państwu zaprezentować taką fotohistorię Krysi Dąbkówny, która wyruszyła ze wsi do miasta, do Warszawy, aby tam realizować się w dość nieoczekiwanym kobiecym zajęciu, a mianowicie pracy przy budowie domów. Jak wiadomo, stolica była zrujnowana i każda para rąk była potrzebna, aby szybko miasto odbudować. Posłuchajmy historyjki. O Krysi Dąbkównie. Wielki Młyn. To jest nazwa wioski. On to Kazimierz Nieśmiałowski. Ona na imię ma Krystyna. I już opowieść się zaczyna. Krystyna. Czerwone jabłuszko przekrojone na krzyż, czego ty, chłopaku, krzywo na mnie patrzysz? Matka. Jak się mam nie smucić, jak się mam uśmiechać, kiedy moja córka chce do miasta jechać? Gniewa się matka, wzdycha Kazik, bo trudno sobie wyobrazić, że Krysia, Dąbków śliczna córa, pragnie pracować jako murarz. Chyba, dziewczyno, masz źle w głowie. Ty z cegłą w ręku, na budowie. To wstyd dla ciebie, dla rodziny. Tak mówi matka do Krystyny. Niech sobie mówi, niech tłumaczy, a Krysi tęskno do tej pracy. Tyle jest na budowie kobiet, na pewno znajdę pracę sobie. I patrzcie tylko, nasza Krysia przybyła do Warszawy dzisiaj. Wszystko dokoła ją zachwyca. Ach, jaka piękna jest stolica. Krystyna i milicjant. Może mi pan wytłumaczy, jak dojść do pośrednictwa pracy? Dojedzie pani tam tramwajem. O, właśnie osiemnastka staje. A w domu Dąbków smutno, cicho. Przychodzi Kazik, siada, wzdycha. Może się Krysia opamięta. Ach, jakie niemądre te dziewczęta. W sercu Warszawy, w środku miasta, jak grzyb po deszczu, mur wyrasta. Skrzyp windy, traktor głośno warczy, zespół pracuje, co sił starczy. A między nimi kto? Krystyna. Już rankiem pracę rozpoczyna. Podaje cegły rudokrwiste, bodaj to nasz trójkowy system. Gdy koniec zmiany gwizd ogłasza, schodzi z roboty Krysia nasza, biegnie do domu. Właśnie znika w bramie hotelu robotnika. Mur rośnie, serce Krysi rośnie, a Kazik wzdycha wciąż żałośniej. Co dzień na pocztę biegnie śpiesznie. Czy jest list do mnie? Nie ma jeszcze.
Martwi się matka, brat, pociotek, już wielki młyn aż drży od plotek. Każdy domysły snuje inne, że opętało coś dziewczynę. Dziś Krysia pisze z wiadomością, że tu pracuje się z radością, że majster chociaż czasem wrzaśnie, ale nauczy i objaśni. Mam czysty pokój, łóżko, stolik. Miejsca, powietrza jest do woli. W niedzielę nawet byłam w kinie. Tak się powodzi twej Krystynie. I znów jak co dzień Kazik pędzi, bo może dziś wiadomość będzie, bo może się odezwie dzisiaj ta niemożliwa, miła Krysia. I Kazik znowu pyta, prosi. Przecież listonosz listy nosi, my nie dajemy ich nikomu. Trzeba cierpliwie czekać w domu. Jedzie listonosz poprzez wioskę, staje przed domem Nieśmiałowskich. Kazik mu z ręki list wydziera. Już się wszystkiego dowiem teraz. Zapartym tchem litery śledzi, więc się Krystynie dobrze dzieje, więc go pamięta i wspomina, chociaż z daleka, ta Krystyna. Pracuję, jak wiesz, na budowie. To jest robota, co się zowie. Przekraczam normę, Krysia pisze. I chwali mnie sam majster Dyszek. Rankiem mieszkańców cichej wioski zbudził krzyk w domu Nieśmiałowskich. Ich syn jedyny, ich pociecha, chce także do Warszawy jechać. Wrócę bardzo szybko, chciałbym tylko widzieć się z Krysią, choćby przez chwilkę. Lecz matka wzdycha, matka płacze. Ach, już cię nigdy nie zobaczę. Ależ mamo kochana, będę z powrotem już z rana. Razem z Krysią wrócimy. Zobaczycie, co wam tutaj zbudujemy. Dzwoni autobus, mkną tramwaje, stop! Kazik przerażony staje. Sygnał zielonym mruga okiem, więc przejść już można pewnym krokiem. Ruch, hałas, aż się kręci w głowie. Patrzcie, budowa. Przy budowie są zatrudnione kobiety. Więc ojciec słuszność miał niestety. Stoi, przygląda się robocie. No patrzcie tylko, moi złoci. Pod boki się z podziwu ujął. Toć babskie ręce dom budują. Tutaj historia Krysi się urywa. Z prostej przyczyny. Nie mamy kolejnych numerów przyjaciółki, żeby dowiedzieć się, jakie były jej dalsze losy. Jesteśmy jednak przekonani, że Krysia poradziła sobie całkiem nieźle. Z okazji Międzynarodowego Dnia Kobiet życzymy wszystkim słuchającym nas paniom dużo siły, zdrowia, wytrwałości i wszelkiej pomyślności.